Bajeczka o owsiku. W dalekiej krainie, w miejscu dosyć mrocznym, siedział mały owsik i przecierał oczy. Nie miał towarzystwa, rodzinę miał małą. Chciałby było fajnie, życia mu się chciało. Dosyć miał już mroku, szarości bez sensu. Chciałby było dobrze, głębszego chciał sensu. Pytał siebie ciągle, kim jest i dlaczego, czy stać go na więcej lub na coś lepszego. Pytania zadawał, odpowiadał na nie i robił co trzeba, sprzątanie i pranie. Lecz razu pewnego w akcie desperacji poszedł w głąb tunelu, nie jedząc kolacji. I idzie przed siebie, choć go głowa łupie, co ma do stracenia, wszak i tak jest w dupie. Widzi w dali światło, idzie więc ku niemu, coś go pcha przed siebie, chociaż nie wie czemu. Blask jest coraz bliżej, już rozświetla drogę. Jeszcze tylko chwila, matko, już nie mogę. Zrobił krok na zewnątrz i choć w strachu cały, świat jest taki wielki, a on taki mały. Teraz będzie wersja optymistyczna. Wyszedł i rozejrzał, kawą zapachniało. Blask go wziął, oślepił, żyć mu się zachciało. Patrzy owsik, patrzy, będę szczery z wami. Siedzi piękna dama, trzepocze rzęsami. Wiedziałam, że przyjdziesz, myśli wysyłałam. Wiedziałam, że dotrzesz i z kawą czekałam. Morał bajki prosty. Czasem zjawi się cud z nieba i wyciągnie z czarnej dupy. Tylko ciut pomodlić trzeba. A teraz wersja pesymistyczna. Wyszedł i rozejrzał, obleczony w smród. Jeden duży palec wziął go, no i zgniótł. Morał tej historii nikogo nie cieszy. Tak każdy z nas kończy, gdy do światła śpieszy.